Jeszcze przed odcinkiem zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału. A teraz lećmy z tym tematem. Hej, siema, cześć, jestem Paweł, a dzisiaj będziemy nagrywali Brawl Stars. Ym, dam wam linka do następnego odcinka. No i co, zaczynajmy. Zachęcam wchodzić na kanał mojego kolegi. Ym, ym, link do kanału będzie chyba w opisie. O, mamy nowe wydarzenie. To sobie zbierzmy. Już mamy jedną małą skrzynkę. Właśnie dropnęła mi Rosa. Z ostatniego um, nie Big Boxa, tylko um, um, Megaboxa. Mega? Nie, Big Boxa, sorry. Um, już wam pokazuję. Oto z tego Big Boxa za sześćset pięćdziesiąt pucharków i właśnie mi Rosa wypadła. Już mamy ją na czwartej chyba randze. Chyba tak. Raczej tak. <laughs> W sumie tutaj widzę. I teraz sobie otwórzmy Brawl Boxa. Pewnie gówno. Jak zawsze. O, i bonus. Czyli bonusowy przedmiot to jeden event ticket. Sobie możemy coś ulepszyć. A tylko Daryla, więc no, hajsu tylko na to wydaje. Ale wiecie. To starcie solo chyba. Ile mają? O nie. O kurczę. Dobra, to grajmy. Dobra, my już jesteśmy w gierce. Ym, idę po, tą, po tego Power Cubesa. Penny. A mam teraz dwa, będzie brałem Power Cubesy. Dobra, to już mam trzy Power Cubesy i nie jestem w pupie. Ale tą Penny.
Ja chyba będę tak się kampił. A jakby ten Darryl do mnie podszedł, to by było fajnie. Dobra. Ten Darryl to chyba jest dobry. O nie! On ma cztery. Ale nie. Teraz ma pięć właśnie y, ból. A ja się będę kampił. O, poko. O ty szmato. Jak ty mogłeś? Dobra, ja się idę kampić, nie? Strasznie mało mam H P. On się tutaj krył. Jaki typ. Ty. Mm. Dobra, nie ma jej. O nie, jak mnie zabił chamsko. Tylko że on jest na blisko, nie? O, mam plus sześć. To super. I mam piątą rangę. Czy jest ok. Gwiezdny żeton. Ym, trzydzieści dwa par, y, cubesy. No wiecie, do odblokowywania skrzyń, tokenów. Dobrze. Gra solo nam się bardzo spisała, więc teraz może na zbiór klejnotów. Albo nie. <laughs> Czego ja w to głównie? Pomyślmy w ogóle, że tego nie było, nie? Jakby co, to właśnie proszę was, żebyście w, wchodzili w ten kanał mojego kolegi. Ym, on się nazywa Wąsk. I też będziecie mieli link w opisie. Ty, Jesse, wypadł. Panie, panie. Tam co w ogóle stoi. Ku. D. Ja nie mogę, przecież... Oho, się mm, mm.
Jest! Nie. Kończę ten odcinek. Siema, elo. Nie no, żartuję. Dobra. Po krótkim cięciu wygrywamy. To jest najlepsze. Ra, ra, ra. Koniec rozgrywki, elo mordo. I tyle wam powiem. Zwycięstwo. I co? Po co było to cięcie robić po pierwsze? Po pierwsze, po co było to cięcie robić? Mówię wam. Po prostu mła gaming. Jeszcze jeden do siedemset. O, czyli wbijemy dzisiaj siedemdziesiąt. siedemset pucharków. Cypie. Na luziku. No widzicie, miałem, nawet nie miałem Jessie, miałem chyba w ostatnim odcinku, nie, w jeszcze następnym. Czy kurde, co ja gadam? Nie w tym, nie, jejku, ym, w tym odcinku i jeszcze dwa odcinki przed tym odcinkiem ym, miałem jeszcze właśnie czterysta, ym, nawet czterysta dwadzieścia pięć chyba pucharków, a teraz mam właśnie siedemset, więc dzięki, nie wiem jak on się nazywa na YouTubie, kurde, a z nim to właśnie nabijałem. Mi tylko jeszcze jeden pucharek ym, do po prostu siedemset ym, brakuje. Ja już się z wami żegnam. Ym, albo w sumie nie, bo dobra, zagrajmy jeszcze tą jedną gierkę. Ym, gra solo. Dobrze, albo gra w parze. Z jakimś typem sobie pogram. Ym, wbijajcie na poprzedni odcinek. Ym, przeglądnijcie sobie ostatnie odcinki, bo naprawdę są fajne. Tylko tyle wam mogę powiedzieć. A właśnie w tamtym odcinku dropnęła mi Rosa. I nie wiem, czy nie nabijać na tej Rosie maksymalnego. Bo wtedy to by była i ra, ra. Nie ma jej. Ten se idzie, ten ból, ból linii. Czemu ja nie chodzę? Spike.
O, super. To dobrze bym mógł. Co? Wiek jest starszy. Okej. No stój, typie. Z jakimś Lukasem grałem, który ma ten sam team. Nie, bo Karla nie ma. N U. I nie ma cię, typie. Typie. Nie ma cię. I przeze mnie wygraliśmy tą gierkę. Ale super. No.